Według pozwolenia firma powinna zbierać odpady w sposób selektywny, w kontenerach, na szczelnym podłożu z zabezpieczeniem przed wpływem opadów atmosferycznych. Jak widać, wszystkie wymienione warunki są łamane, a śmieci z dnia na dzień przybywa. Sądzono, że problem sam się rozwiąże, bo w końcu zabraknie miejsca na nowe odpady. Nic bardziej mylnego. Firma Algodon najwyraźniej szykuje teren pod kolejne tony śmieci. Wysypisko odwiedziliśmy w towarzystwie radnego Rady Miejskiej Wiesława Żurka, który jako pierwszy interweniował w tej sprawie.
Wydawało mi się, że już problem pewien zniknął, że więcej nie da się wieść. Sytuacja wydawała się skandaliczna. W tym momencie to już jest chyba jakaś katastrofa. Prawdopodobnie szykują teren, żeby wozić następne dziesiątki ton tych odpadów na ten teren. No po prostu nie wiadomo, co powiedzieć. Wszystkie służby o tym wiedzą. Wie o tym prokuratura, policja, wszystkie służby. Nic się nie dzieje. Będzie jeszcze gorzej.
Na wysypisku miał być składowany gruz, ale wśród odpadów budowlanych znaleźć można kineskopy, meble, puszki po farbach czy innego rodzaju chemikaliach stosowanych w budownictwie. To może grozić skażeniem terenu. Radny Wiesław Żurek interweniował w tej sprawie na policji i w prokuraturze. Teraz swoje kroki skierował w stronę sanepidu. Ten jednak zwleka z działaniem.
Byłem w sanepidzie, zapytałem się, czy wiedzą o zaistniałej sytuacji. Pani z enigmatycznym uśmiechem mi powiedziała, że wiedzą, ale nie udzieli mi informacji i poprosiła, żebym złożył oficjalne zapytanie na piśmie, więc złożyłem. Zapytałem się, kiedy ewentualnie otrzymam jakąkolwiek odpowiedź, do miesiąca czasu. No to tak jak zwykle, za miesiąc tu będzie trzydzieści metrów w górę wszystkiego i tak wszyscy pracują, tak wszyscy pracują nad tym, żeby problem rozwiązać.
Co dalej z wysypiskiem na osiedlu Zarzecze? Zapewne wciąż będzie funkcjonować w najlepsze, pomimo jawnego łamania przepisów.
Jak działają nasze nas, na, jednostki administracji samorządowej, państwowej, prokuratura, policja, widzimy. Reakcji chyba, skutecznych reakcji, aby powstrzymać proceder, nie ma.